Cześć kochani, witajcie serdecznie dnia kolejnego w Pradze. Dziś jesteśmy w Muzeum Narodowym. O, zrobiliście zdjęcie. Dziś jesteśmy w Muzeum Narodowym w Pradze. Naprawdę przepiękne muzeum. Zabieramy Was dzisiaj ze sobą. Kilka rzeczy w kwestii organizacyjnej. Jeżeli chodzi o bilety. Dzieciaki do lat piętnastu bilety mają za darmo.
Coś.
Ja mam legitymację osoby niepełnosprawnej i również bilet mam za darmo.
Tato, jest, jest nie będzie Tato!
Z tego co pamiętam, możliwe, że emeryci również mają za darmo. Osoba dorosła, zwykły bilet kosztuje trzysta sześćdziesiąt koron.
Będzie słabo mamy, nie Anny, bo słabo.
Tak, Kaziu? Tak. trzysta sześćdziesiąt koron kosztuje zwykły bilet. Cały dzień do muzeum.
Widać.
O, Kazik, tu masz jakieś mapki, jakbyś chciał zobaczyć. trzysta sześćdziesiąt koron i cały dzień zwiedzania za Wami. Zabierzemy Wam, pokażemy Wam kilka tutaj wystaw. Oczywiście nie wszystko, żeby również Was zachęcić do tego, co?
Mam to zobacz, jaki biały tutaj.
Super, będziesz... O, z dinozaurem będziesz mieć zdjęcie. Zaraz Wam pokażę, bo jest tutaj dinozaur. Dobra, więc zabieramy Was, pokażemy Wam oczywiście nie wszystko, żebyście też mieli chęć i ochotę przyjść do tego muzeum. Ogólnie uważam, że za tą kwotę, wiecie, dzieci mają za darmo, dorosły trzysta sześćdziesiąt koron, to jest naprawdę niedrogo, jak na tak ogromne muzeum. Sami zresztą zobaczycie, jakie jest przepiękne. Patrzcie, widać tego dinozaura.
No to, no to nikt nie schodzi.
Boguś, dinozaur w tle, bardzo dużo osób sobie robi.
Zobaczcie, jaki mam.
O, pokaż. Czekaj, musisz tutaj bardziej. Tu, o, tu pokazać, czekaj. Wywołuje się. Jakie piękne będzie! Prześliczne zdjęcie z dinozaurem. Super, Boguś.
Żaby.
Poczekajcie. Tak, czy idziecie? I tam przy żabach będziecie czekać? Bo ja na tatę muszę poczekać, bo on nie będzie wiedział, gdzie iść. Dobra. Dinozaur największa atrakcja. Mamy windy do szatni. W ogóle, patrzcie, piękna przestrzeń. To muzeum jest przepiękne. Naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam.
Anna jest dinozaurem.
Fajne, nowoczesne muzeum. Macie tutaj miejsce też, żeby coś zjeść. Ale piękne. Słuchajcie, taka japońska. Dam troszkę, o, tak, żeby ogarnąć Wam trochę. Krasne te figury. Wow. Co to zegareczki są przed tobą?
Ja jestem tutaj zobaczyć zegareczku i biorę sobie.
Tu jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
No, no to powiem ci, musisz tu dużo igieł kupić i jedną sztukę na pewno i
Tam żeśmy z góry. O, tam z góry żeśmy przyszli i wędrujemy po zaułkach różnych.
i bardzo dużą tablicę taką. Wtedy i te żabki takie.
Co? Strasznie.
Czemu wracacie? Idziemy tam.
Boguś powiedział, że strasznie jest.
Boguś, Boguś tylko raz przejdziemy, bo Ja się boję na takim czymś stawać.
Nie, chodźcie. Mhm. Co?
Byliśmy w takim bunkrze.
W czym byliśmy? Pokaż.
No w tym bunkrze takim.
A byliśmy w takim bunkrze, no?
Nie, i też takie były te dookoła.
Tak, pamiętam, byliśmy. Trzeba zdjęcie przy kasie, nagramy ją. Patrzcie, jaka ogromna, pokladna kasa, taka śmieszna. Widzicie? Stań Anna koło niej. Patrzcie, jaka ona jest ogromna do Anastazji. Y, tak, tu jest taka miejsce, strefa strojów starodawnych, jak to mówimy.
To moja ręka.
Jakieś muszki są, krawaty. Kazik, tutaj pasujesz. Tak byś się tu ubrał i wyglądałbyś po prostu jak na co dzień. <laughs> Zobaczcie, gdzie Boguś o bajki będzie oglądał. Tak jak kiedyś wyglądał. Ale fajnie.
Patrz, mamo.
Co to okienko?
Patrz.
Tutaj fajnie zdjęcie. A co tam jest?
A gdzie mieli, żeby robić kubkę?
Łazienka jakaś taka śmieszna.
A gdzie robiliście?
Bogdan, musisz poczekać na nas.
Jakie nosidło na Bogusia?
Poka? Gdzie?
Wiesz, co ja zrobiłam? Ten pan tutaj, Chińczyk, to stoi. Tak podszedł z boku mnie. Ja myślałam, że to ty. I tak stoję i mówię, no wiesz, ja tutaj zdjęcie potrzebuję. Obracam się, a to nie ty. Chyba nie zrozumiał, <laughs> więc może i dobrze. Tą strugaczkę pamiętasz?
Tamta na korbkę taka.
Miałeś taką?
A to
No.
Słuchajcie, lata dziewięćdziesiąte.
dotyka, a to jest ręka też dotyka.
Dajcie znać, kto pamięta, czy tak było. Ja nie, nie pamiętam, Kazik.
O, kasety te.
Bo ja się w dziewięćdziesiątym trzecim urodziłam.
Ka kasety wideo.
Kasety pamiętam.
Ma o, magnetofon taki. To, to y, do komputera jest w ogóle.
Tego też nie pamiętam. To jest do komputera?
Tak, to gry się na tym. Tam.
Dyskietki też pamiętam.
Ale pierwsze gry to na kasetach były.
I kasety. Kto pamięta coś? Dawać znać, co wam jest tutaj znajome. Słuchajcie, macie tu też taką
A może to się chowa?
salę do gier.
Dobra.
Nie wiem.
Można odpocząć, posiedzieć, a można się
Wiesz?
Trzeba to wysypać.
po-, pobawić.
I trzeba połączyć.
Jakieś autka. Tam są takie klocki, w ogóle dużo takich, wiecie, vintage'owych. Mamy tutaj bajeczkę, Żwirek i Muchomorek.
Takie gry były kiedyś.
Wow.
Mamo, wiesz co tu się robi?
Co tu się robi?
Trzeba to wysypać i, i złożyć.
Grałaś, Anna?
No, próbowałem.
I co, nie wyszło?
Nic. Mi wychodzi.
Jeszcze raz, słuchajcie. Gra, gra. Lecimy. Ja byłam mistrzem w takich grach. Czekajcie, najpierw pozbieramy tu.
Patrzcie klipa.
O,
Dobra, patrzcie, jest dobrze, jest dobrze. Dobra. Oh no. Ja to przejdę.
A moje to, to nie. To ja jak jestem zdenerwowana.
Dobra, trzymajcie za mnie kciuki. Dobra, zostało mi tak na prawdę. Diamenty. Drzwi się otwierają. Dobra, ale czekajcie. Dobra, uwaga. Jest! Hihihi, przeszłam. Dobra, wy coś budujecie, idziemy zaraz dalej, co?
Załóż.
Anna nie chce. Dziękuję. Ale jak chcesz, załóż i pokaż koło taty. To pokażesz się dla widzów.
Czekaj, widzę.
Boguś, miecz zbudowałeś.
Tato, chcesz mieć? Tato ode mnie?
Nie.
Cześć.
Czekajcie, tu żwirek muchomorek i uwaga i...
Ale fajnie to zbudowałeś.
<laughs> Anna.
Czapka łyżwy.
Ja patrzę, mówi, że zakaz dziewczyn, a to chodzi o to, że kiedyś na uniwersytetach dziewczynki nie mogły się uczyć.
Ja się podpisuję tu
Co tutaj zapisujesz?
swoje imiona.
A, imionko. Dobra, i można tutaj przyczepić. Raczej nie imię, yy, jakieś inspiracje. Widzisz?
To.
A tutaj dotknij.
To chyba słuchaweczka jest.
Dotknij. Anna, dotknij ekranu. Dot... O.
Która? Ale to chyba trzeba podłożyć.
No, które chcesz. Chyba nie. Możesz dotknąć. A, i słyszysz.
A drugie? Ale na to no.
Kochani, zaraz macie wejście do...
Buty. My w przedszkolu musimy zdejmować buty i musimy założyć kapcie.
Tak, musicie. Kapcie trzeba w przedszkolu.
Mhm.
Okej.
A my nie mamy tu kapci, więc...
Dobra, więc słuchajcie, tu jest taka strefa dla dzieci. Tam jest dzieckie muzeum, tylko dodatkowo płatne.
To.
A tutaj macie,
Co, Bogusiu?
A to. Kupić.
macie taką strefę, gdzie dzieci mogą się
Te dwa paski od tego i tego.
O, ja takiego nie widziałem.
pobawić, odpocząć.
No to więc mi go kupisz, tato?
Dobrze.
Bo to są dwa duże ptaki.
Tam mówię, że tam trzeba by było y, zapłacić wstęp sto czterdzieści koron. A ty, Anna, gdzie ty jesteś?
No, tu sobie siedzisz, okej.
Jestem w raju plusaków.
Odpoczywacie.
Nie jestem w raju.
My przyszliśmy zjeść.
Ja muszę
Tutaj jest takie bistro muzealne. Co myśmy wzięli? Dyniowe risotto. Kosztowało one, nie wiem, sto osiemdziesiąt koron, coś takiego. Taki placek, już Wam go przybliżę, chyba że ty go, Kaziu, podasz.
To nie ja.
To jest łyż?
Placek owocowy za pięćdziesiąt pięć koron.
Nie ma łyż?
Ale to nie ja.
Pizza sto osiemdziesiąt dziewięć.
No, no ja sobie zjem.
Margarita. Smacznego. O, jak pierwsze wrażenie?
A
Okej.
Patrzę na ciebie kątem oka.
Macie tutaj y, nazwy produktów, obok są ceny w koronach. Co tutaj jest na każdy dzień, jest coś innego. My dzisiaj mamy utery, czyli wtorek. Tak, i braliśmy te italskie dyniowe risotto.
Tato, kogo również?
Bardzo, bardzo dobre. Właśnie kończymy już jeść.
Nie wiem.
Słuchajcie, zobaczcie jeszcze tą multimedialną wystawę. To jak idziecie z tej starej części do nowej, to można ją zobaczyć. Słuchajcie, i ta muzyka, i całe efekty, naprawdę bardzo fajne wrażenie to robi. O, macie, kochani, słuchajcie, idziemy teraz do sali takiej ewolucji. Z tyłu za mną widzicie tą piękną, naprawdę przepiękną tutaj salę główną. Y, a może wam... A tutaj jest tak, tak ładny zaraz y, widok. To wam stąd pokażę. Bardzo proszę. Gdzie to oni idą? Do góry? Idę zaraz z nimi. Ale popatrzcie. Piękna sala, ta główna. Robi, robi wrażenie. Dobra, w każdym bądź razie co? Gdzie oni to poszli? Jeszcze wyżej.
Gdzie oni to idą? A, są, bo Boguś chce te wodne stwory, więc to jeszcze, jeszcze do góry. A weszliśmy teraz do strefy ewolucji. Jest bardzo dużo interaktywnych modeli.
Ojej. Tato Te ciastka.
Uuu. Boguś czaszki dzisiaj chciał widzieć.
Mhm.
A tam widzę tę
A tam mów.
Komuś więcej czaszek.
A
Więcej czaszek.
Patrz.
A bumerang to najstarszy jest w Polsce.
Tato, to jest luk mamuta.
Tak?
No przecież było gdzieś tam.
Tato, luk mamuta.
Faktycznie.
Róg mamuta.
Mamuta.
Chodź, Bogusiu.
Nie?
Ale wtedy, wtedy będzie niefajne. Całego, wszystkiego, co tam jest, zrobię, zrobię.
Ciekawe, ktoś tak faktycznie tak leżał w takiej pozycji?
No to chyba tak. Boguś, tak, zobacz. Zobacz, dobrze?
Słuchajcie, to jest hicior. Dzieci to bardzo lubią w tym muzeum.
To w ogóle nie
I są kości, tak jak Boguś lubi. I są takie, zobaczcie, takie jak żywe. Niesamowite. Ale ten na górze okaz to jest, ja mówię, hit. Później będzie w ogóle filmik o nim, tak jak on wyglądał yy, żywy, tak?
Wydamy. Mamo, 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 a, a nagrasz mi szybko tam?
Nagram cię, ciebie, tak?
Ale tata musi, bo tata, bo tata mm, będzie mieć kolorowe zdjęcia.
Tata musi cię nagrać.
Tato, potrzebuję.
Zobaczcie, to jest hit, naprawdę.
Mamo, pokaż, co się nagrała.
Co? Czekaj, mama nagrywa.
Mamo, nagra.
Misie, ale to ładnie wygląda, słuchajcie. O, zamknij. A, że gryzie rękę. Ale śmiesznie.
Ej, a widzieliście, że tyle ma zębów? I widzicie, co ma na języku?
Mamo, lub, mam zrób mi zdjęcie.
Tak? Też byś chciał zdjęcie?
Szybko.
Jak tam rękę dasz? Chcę wam coś pokazać.
Dobra.
Idziemy?
Za chwilę powinno się włączyć jakieś światło.
Wow. O!
To jest w głębinach.
Wow, pięknie.
O, co to jest za scenka ogromna?
Jeżeli ktoś się boi, boi pająków, to nie jest to dla niego sala. Ogólnie jak jakiś taki, wiecie, robali, to chyba szybko stąd pójdzie.
Patrz ma oko tam.
Patrzy na ciebie, Boguś.
Mnie, na mnie też.
To ta wielka, co jest tam z tyłu.
To właśnie ona.
Oj, jak to Nemo prze, przepłynął?
Ej, patrz, widzieliście na Nemo? Patrz, patrz na Nemo.
Wow.
Rekin.
Uciekaj, Nemo! Słuchajcie, chodzimy tu już od, nie wiem, z cztery godziny? Jest już szesnasta, ze cztery godziny tutaj chodzimy i końca nie widać. Macie, mam nadzieję, dużo różnych urywków. Może coś jeszcze, coś jeszcze dogram, ale no tutaj musicie tak cały dzień spędzić. Myśmy właśnie tak postanowili cały dzień przeznaczyć na to muzeum. Na spokojnie, jak widzieliście, też sobie zjedliśmy, żeby nie było, że na tacy, wiecie, na takim głodzie chodzimy, ale no jest naprawdę bardzo przyjemnie. <laughs> Tak, jest naprawdę bardzo fajnie. Jest to różnorodne muzeum, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Jest dużo miejsc siedzących. O, tak jak na przykład teraz sobie a, przysiądę, więc jest y, dużo miejsc siedzących tutaj. O, Boguś wbiegł. Powoli. Jest dużo miejsc siedzących, więc jak się zmęczycie chodzeniem, to bez problemu możecie sobie tutaj usiąść, odpocząć. Boguś się przerazi. Chodź, Boguś, mama tu jest. Chodź. No ja tu jestem, no. Boguś się przestraszył tego dinozaura takiego. E, więc jest dużo miejsc siedzących, możecie sobie oglądać, odpoczywać. No jak widzicie, jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Może jest mamut, którego chcieliśmy zobaczyć. Uwaga. Gdzie on jest? Jest ogromny. Jest mamut. Widzieliśmy tam na filmiku, jak, jak w ogóle powstawał on.
Oj, Bogu, Boguś chce zdjęcie przy mamucie. Super. Pięknie, Boguś.
A gdzie mały mamucik?
No chodź, Boguś.
A gdzie mały mamucik?
Bogdan, chodź do zdjęcia.
Usunęli małego mamuta.
Chodź szybko.
Cały?
Azulet.
A z, a z, a z lopka jest też
Azulet.
Boguś w swoim żywiole, kamyczki.
azuryta?
Tak, to jest cały azulet.
W sumie ja też.
No to, no to by cały, albo to azuryta, ale jest też biały.
Bardzo piękne, ogromne kolekcje. Bo zaraz zobaczycie. Takie, wiecie, konsolety, czy jak to tam nazwać. I jest, patrzcie, ile w jednym rządku jest, jest gatunków, nie, okazów, nie gatunków.
Ale zobaczmy, co to jest.
I patrzcie, to jest cała sala z jednej i z drugiej strony, aż tyle ich. Szukaliśmy kamyczka z Polski.
Mamo, mam mojego ulubionego.
Masz? Już pokażesz. I znalazłeś.
Mamo!
A, dokładnie.
Mamy.
No, gdzie jest?
Mamo, ty się w tym zakopać.
Turkus? Czekaj, Bogusiu, nie szarp mnie. Jest turkus z Polski, wow.
No teraz go zabiorą.
Widzicie, co chwilę są jakieś też strefy dla dzieci, żeby dzieciaki się nie nudziły i mogły
Nikdo už nepochybuje.
Mamo, mam tutaj na ozdobę.
też czasem... Aha, żeby dzieciaki czasem też coś, o, pięknie porobiły, podotykały. Wiecie, miały tę możliwość nie ciągle nie dotykać, nie dotykać, więc są miejsca, gdzie dzieci mogą też coś porobić fajnego.